Według szacunków polskich dyplomatów w Kalifornii mieszka około 100 tysięcy Polaków. Część z nich mieszka właśnie tutaj w San Jose oraz w innych miastach w okolicy San Francisco. I to właśnie z nimi spotkał się prezydent Andrzej Duda, który dziękował im za pielęgnowanie polskości. W szczególny sposób dziękował nauczycielom, którzy pracują z dziećmi w polskich szkołach, oraz dziękował też harcerzom, którzy również przyczyniają się do tego, że ta polskość tutaj w Kalifornii jest przechowywana. Prezydent mówił także w czasie uroczystości o Polakach, którzy kiedyś mieszkali w Kalifornii, o pisarzach, o poetach, również o dyplomatach, ale także mówił o tych, którzy w ostatnich latach odnieśli tutaj sukces, jak choćby polscy współzałożyciele serwisu do przesyłania pieniędzy PayPal. Andrzej Duda wspominał też o tych Polakach, którzy tutaj pracują w koncernach informatycznych, takich jak Google czy Facebook, które swoje siedziby mają tuż niedaleko stąd, z San Jose. W czasie tej uroczystości, w czasie spotkania z Polakami w San Jose, 6 osób zostało przez Andrzeja Dudę wyróżnionych odznaczeniami państwowymi.